Wiecie co, wychodzę właśnie do szkoły i pierwszy raz chyba, jak wyszłam z domu, jest tak ciemno. Powiem wam, że się tak pogoda zepsuła, okropnie jest. Jest tak zimno i jeszcze do tego pada deszcz. No naprawdę jest okropnie, jeszcze nie ma już w ogóle ani grama śniegu. Ja idę teraz na paznokcie.
Słuchajcie, to będzie chyba najszybsze pakowanie w historii. Jest jakaś 22, ja jestem dalej w trakcie nauki jakby. Muszę się teraz spakować, bo później już po prostu nie będę w stanie. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to jakby to jest po prostu mój taki podstawowy makijaż, który mam na co dzień. Więc na pewno jeżeli chodzi o kredki, to mam białą kredkę, ona jest z NYXa. Czarną kredkę, która nie wiem skąd jest, bo wszystko dosłownie się z niej zmyło, a mam ją naprawdę bardzo długo już i totalnie nie pamiętam, skąd ona jest. I jeszcze mam taki rozświetlacz w sticku, on jest z Shein. Z rozświetlaczy mam jeszcze Wibo, to jest chyba taki pyłek bardziej, też mam go już na wykończeniu, ale świetnie mi się sprawdza. Rozświetlacz taki w sticku, on jest chyba z Makeup Obsession. Kolejny rozświetlacz, tym razem sypki, on jest też z Makeup Obsession. Pędzelki i dalej mamy tutaj tusze do rzęs i to w sumie nie jest tusz do rzęs, to jest jakby po prostu przeźroczysta maska. Tutaj mamy jeszcze odżywkę, mamy tusze. Te dwa tusze są z Essence, ten jest z Eveline i ten chyba też. I zostaje tu jakaś pomadka do ust i dwie pomadki do ust też, ale ja ich używam jako róże do policzków. Bardzo fajnie mi się sprawdzają. Ten jest taki jaśniejszy, a ten ciemniejszy. W sumie tyle. Zaraz to jakoś sensownie ułożę i ładuję to do walizy.
Hej kochani, ogólnie mamy piątek, ja jadę do szkoły, totalnie wszystko na speedzie dzisiaj. Dotarliśmy już do Wrocławia. Czeka nas jeszcze jeden pociąg już bezpośrednio do Poznania. Teraz przyszliśmy sobie zjeść i czekamy. Mamy godzinę ponad na następny pociąg. Patrz, co znalazłam. Żabka w środku galerii, a tam szmaty.
Hello, witamy Was w pięknej scenerii. Jesteśmy w Poznaniu. Dotarliśmy wczoraj bez żadnych większych przeszkód. Próbujemy się właśnie dostać na tramwaj, co jak się okazało nie jest takie łatwe, ale dajemy radę, więc jest cool. Czy wy widzicie ten piękny tramwaj w tym pięknym, rozkopanym Poznaniu? Hej wszystkim, ogólnie dzisiaj mamy niedzielę, 17 grudnia, czyli dzisiaj wracamy do domu. Niestety, bardzo szybko minął ten weekend. Ale jedziemy jeszcze teraz na rynek, bo mamy pociąg dopiero chwilę przed 17. Jedziemy zjeść rogale. Święto marcińskie, tak? No. Jesteśmy właśnie w galerii. Skończyliśmy już robić zakupy takie typowo świąteczne, jeżeli chodzi o jakieś prezenty i tak dalej, ale to wszystko Wam pokażę raczej w domu albo nie wiem jeszcze kiedy, raczej jak będę pakować prezenty, bo teraz mamy już wszystko spakowane, walizki i tak dalej, czekamy tylko na obiad, będziemy właśnie jeść i jedziemy jeszcze na jarmark, bo mamy jarmark dosłownie pod dworcem, tak naprawdę po drugiej stronie ulicy, a jest dopiero chwilę przed 15. Oczywiście standardowo dotarłam do domu i jak zawsze moje szczęście, nikogo nie ma. Ale patrzcie, jak ładnie choinka wygląda. Pokażę wam. No po prostu śliczna, nie? Ja mam nadzieję, że zdążę do świąt rozłożyć swoją choinkę.
Wszystkim mamy poniedziałek, 18 grudnia. Idę właśnie do szkoły. Ostatnie 5 dni, 4 w sumie. W piątek są wigilie klasowe. I co, byle do piątku. Damy radę. Jak nie my, to kto? Patrzcie, jaką mamy piękną choinkę w szkole. Dzień dobry. Kto to tutaj śpi? Hej kochani, ogólnie dzisiaj mamy 20 grudnia i zrobimy coś, czego jeszcze tu nie robiłam. <coughs> Czyli otworzymy kalendarz adwentowy, taki zwykły z czekoladkami. Mamy dzisiaj 20 grudnia. Szczerze, nie wiem, jak to minęło, że za 4 dni jest Wigilia. W sensie wiem, bardzo intensywny grudzień. Cały czas coś robiłam i pewnie dlatego. Mamy tutaj taką choineczkę. Ogólnie zbieram się teraz do szkoły. Nie wiem nawet, która jest godzina, ale już powinnam chyba wychodzić. I wiecie, co przed chwilą zrobiłam? Chciałam sobie założyć taki naszyjnik z perełkami, tylko bez żadnego wisiorka. I założyłam. Po czym sznureczek nie wytrzymał i te perły rozsypały się po prostu po całym pokoju. Dzisiaj mam jeszcze sprawdziany i kartkówki. Jutro też mam jeszcze jeden sprawdzian i jedną kartkówkę i to już będzie koniec na szczęście. Dzisiaj mamy środę tak w ogóle. I to chyba tyle, co mogę powiedzieć. Outfit mój to jest taki sweterek, biało-czarne paski, łańcuszki. Dam sobie w sumie dodatkowo tylko ten jeden, bo ten noszę cały czas. I do tego mam czarne dzwony. Po prostu muszę się ubrać jakoś na świątecznie, ponieważ później nagrywamy świąteczną choreografię, ale powiem wam, że jakoś tak nie mam takich totalnie świątecznych ubrań, więc po prostu do tego sobie dam jakąś wstążkę na włosy i w ogóle. Myślicie, że ta opaska będzie wystarczająco świąteczna? Cześć kochani, nagrywamy!
Hello wszystkim, ogólnie mamy dzisiaj czwartek, czyli już końcówka tygodnia. Ja właśnie się zbieram do szkoły. Mam dzisiaj do napisania jeszcze sprawdzian z angielskiego i kartkówkę z matmy i to już będzie ostatnie, co będę w tym roku pisała w szkole. Jutro mam już tylko wigilię klasową i jakieś tam poszczególne lekcje. Później mamy jeszcze wigilię klasową taneczną, że tak powiem. No a ja w sobotę ogólnie wyjeżdżam i nie wiem, kiedy się w ogóle spakuję, kiedy spakuję prezenty. Dzisiaj muszę iść jeszcze dokupić prezenty, a w końcu będę miała po pracy luźny dzień, że tak powiem, bo nie będę musiała wracać do domu, żeby się uczyć, tak jak wczoraj. No i muszę właśnie iść, bo nie mam papieru do pakowania prezentów i brakuje mi jeszcze kilku rzeczy, które muszę dokupić, więc to tyle. Odezwę się do Was pewnie po szkole albo po pracy. Muszę Wam jeszcze totalnie pokazać, co dostałam wczoraj w prezencie od Domci. Oshi Maty, jakby nie piję nic innego od tygodnia. Tutaj są liściki, więc tego Wam nie będę pokazywać. Patrzcie to. Piąta część Heartstopper. No po prostu jestem zakochana. Premiera była 7 grudnia, a ja dalej jej nie miałam. Bo przez prezenty i tak dalej trochę ciężko z kasą, jeszcze <laughs> wyjazdy, wiecie, o co chodzi. I po prostu tak strasznie chciałam to przeczytać. I dostałam ją wczoraj w prezencie. Jest taka piękna, ale no słuchajcie, jeszcze nie miałam czasu jej przeczytać, no bo musiałam się uczyć wczoraj. Dostałam jeszcze swoje ulubione żelki, ale już oczywiście wczoraj je zjedliśmy. I tutaj jeszcze są maseczki. Jest druga z taką słodką świnką. No patrzcie, czyż nie jest urocza. To chyba tyle. Tutaj była jeszcze zapakowana ramka. Zaraz wam pokażę, tu coś jeszcze jest. Tego nie widziałam. Oh my god. Yes! Patrzcie, to jest taki balsam i maska na noc o zapachu, smaku melona, a ja kocham melonowe rzeczy. Nie otworzę teraz tego jedną ręką. Kurde, wczoraj tego nie widziałam, ale się cieszę. Więc to chyba jest teraz dopiero tyle. Ale się cieszę z tej maski, muszę ją otworzyć.
Hello kochani, dzisiaj mamy piątek. Jaki piątek? Chciałabym, żeby był piątek, czwartek i tak jak mówiłam, jestem totalnie zabiegana, ale byłam na zakupach i ogarnęłam już wszystkie prezenty doszczętnie, chyba.
Więc pokażę Wam te rzeczy, bo mam ich dość sporo. Pierwsza w sumie najważniejsza rzecz, po którą poszłam, to papier do pakowania prezentów. I nie kupiłam takiego, jak chciałam, ale ten jest równie bardzo ładny, więc spoko. Kupiłam trzy, każdy ma po 4 metry. Mam nadzieję, że mi starczy na spakowanie wszystkich prezentów. Przyszła mi też paczka z Shein, więc pokażę Wam, co kupiłam. Mało rzeczy ogólnie, ale może ktoś będzie zainteresowany. Takie jakby, nie wiem, jak to się nazywa w sumie, ale tu się to zakłada na ręce, jak się myje twarz i wtedy jakby nie cieknie Wam tutaj woda po rękach. I mnie to strasznie denerwuje, więc fajne. Takie różowiutkie jeszcze mi przyszły. Zamówiłam sobie jeszcze takie dwie kokardy na włosy, tutaj na taką klamerkę i jedna jest taka właśnie biała, a druga jest czerwona, więc na pewno będą na Wigilię, może też na jakieś inne okazje. I z Shein mam jeszcze takie etui na telefon, też bardzo ładne, takie subtelne w sumie, słodkie dziewczęce, z taką odstającą kokardką. Z Shein jeszcze mam takie spinki gwiazdeczki. Lecimy już z zakupami. Mamy taką foremkę, takiego dużego dość ciastka, jest w sumie wielkości mojej dłoni. I jeszcze ma tutaj taką słodką małą laskę cukrową, bardzo fajna. Ona była w Rossmannie. Dalej dla chłopców, do pracy moich, kupiłam kolorowanki i oczywiście po dwie z każdej. I jedna to są księżniczki, a druga to jest to, co pływa. I ogólnie jakby księżniczki dla chłopców tak, bo Gucio lubi. Dalej mamy takie słodkie reniferki. One też są z Rossmanna i one będą po prostu dodatkiem do któregoś prezentu. Jeszcze nie wiem do którego, ale mają takie słodkie dzwoneczki. Czapka, ona jest właśnie na prezent. Jest taka zwykła, w sumie świąteczna, z pomponikiem i ona też jest z Rossmanna. Nie wiem, czy ja mówiłam, ja się strasznie powtarzam chyba. Dalej mamy takie pierniczki i one są w mlecznej czekoladzie z nadzieniem morelowym. Dalej jest kość dla mojego psa na prezent. Dalej mamy, oj, rzecz, którą dokupiłam tacie do prezentu, bo jak to zobaczyłam, to nie mogłam się oprzeć. Jest to taka jakby przeźroczysta skarbonka się wydaje, ale to jest po prostu takie, żeby wrzucać tutaj kapsle. Po piwie na przykład.
Dalej mamy
jeszcze dla mojego pieska taką zabawkę. Jest z Dealz. Taśmę klejącą do Papieru prezentowego, bo nie wiedziałam, czy mam w domu, a wolałam mieć. Do prezentu dla mojej szefowej też zestaw takich herbatek. One już nie są te świąteczne, co mam dla babci, ale są równie dobre smaki. Dalej jest jakby prezent dla Dominiki i mogę Wam go pokazać, bo będę dawać jej go jutro na Wigilii tanecznej grupy i po prostu mogę Wam pokazać, bo ten vlogmas na pewno wyjdzie później. Więc pierwsza rzecz to jest taki słodki fioletowy miś, bo ogólnie cały prezent będzie zachowany w fioletowym klimacie. Więc jest taki cute, uroczy fioletowy miś i on jest z Dealz. Ulubione domki jakby czekoladki, nie wiem jak to nazwać, ale takie jakby wiecie, kuleczki i one są z miętowym nadzieniem. Dwa opakowania gorących czekolad. I jedne są do domu dla nas, a drugie są właśnie też dla Domci. Energetyka dla Domci. I mamy takie ciasteczka z Milki fioletowe. Tutaj dalej część prezentów dla chłopców. I tutaj są takie naklejki na szybę, bańki ze świnką Peppą. Fioletową opaskę dla Domci do prezentu, fioletową maseczkę. Później będę pakować te prezenty.
Słuchajcie, udało mi się wszystko finalnie spakować. Nie było łatwo, ale jest.